Nasze oczekiwanie na Ciebie, Panie, nie ustanie. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie. Nasze oczekiwanie na Ciebie, Panie, nie ustanie. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie.
Szczęść Boże, witam Was, drodzy parafianie wspólnoty Świętej Moniki, naszej tutaj parafii na Strzeszynie, ale także witam wszystkich przyjaciół, którzy łączą się z naszą parafią i bardzo się cieszę, że możemy w taki sposób się spotkać. Wiem, że też pragniecie modlić się za wstawiennictwem Świętej Moniki, która jest naszą patronką, która jest w sprawach trudnych w naszych rodzinach i wiemy, że ona ma skuteczne wstawiennictwo. Moi drodzy, takim wielkim wzruszeniem przypominam sobie, gdy pierwszy raz tutaj przyjechałem 7 lat temu, gdy pod tym krzyżem 13 kwietnia 2014 roku ksiądz arcybiskup poświęcił plac i gdy patrzymy na ten Strzeszyn, który został takim miejscem wybranym tutaj przez Pana Boga dla nas, no mam nadzieję, że też pamiętacie albo uczestniczyliście w tej niezwykłej uroczystości poświęcenia placu, gdzie ksiądz arcybiskup pobłogosławił to miejsce, że Pan Bóg właśnie tutaj wybrał na Strzeszynie, tutaj gdzie jesteśmy, na to Strzeszynie to miejsce, gdzie chce nas obdarować swoimi niezwykłymi i potężnymi łaskami. I dlatego też z wielką miłością chcemy dla Niego budować świątynię. Pan Bóg wybrał to miejsce, ale też dla nas chce właśnie te łaski zsyłać, dlatego chcemy z wielką taką radością tutaj stanąć. Ta świątynia, za chwilę ją trochę ukażę, trochę ją zobaczymy. Na razie są fundamenty, ale przed nami wielka budowa. Świątynia to miejsce, gdzie dokonują się wielkie rzeczy Boże. Świątynia to jest takie miejsce, gdzie każdy z nas chce się łączyć z Panem Bogiem. Świątynia to jest miejsce, gdzie Pan Bóg wybrał, ale chce też nam błogosławić, hojnie nas obdarzyć. Jak mamy otwarte ręce, to wiemy, że On te ręce wkłada wszelkie swoje łaski. I świątynia to jest też takie nasze pragnienie, żeby z Panem Bogiem być tutaj na ziemi, ale potem też w wieczności Pan Bóg tą wieczność nam przygotowuje. Jest takie porzekadło stare, które mówi, że jeżeli ktoś buduje świątynię, to Pan Bóg mu niebo przygotowuje. Dlatego jest to też takie ważne, żebyśmy sobie uświadomili, że tutaj na ziemi, budując dla Niego świątynię, czyli to jest wyraz naszej miłości do Pana Boga, także pragniemy, żeby On nas tutaj obdarował czym najbardziej potrzebujemy. Dlatego świątynia jest takim naszym pragnieniem. Pragnieniem szczęścia wiecznego, pragnieniem miłości, pragnieniem pokoju. I to wszystko dzieje się tutaj na ziemi, ale potem Pan Bóg w wieczności także tą świątynię, to miejsce w niebie dla nas przygotowuje. My budujemy dla Niego świątynię. Świątynia jest wielką łaską Pana Boga, On hojnie nas tutaj obdaruje, ale też pragnie, żebyśmy wyrażali właśnie w taki sposób do Niego miłość. Dlatego niech to będzie dla nas taka wspólna budowla, ale też taka radość Czegoś niezwykłego. I Pan Bóg wybrał to miejsce, pobłogosławił, umocnił. To jest miejsce święte. Możemy powiedzieć, że ten fragment ziemi tutaj, na którym jesteśmy, jest miejscem świętym, gdzie Pan Bóg chce z nami tutaj być. A świątynia jest wyrazem naszej miłości, zaangażowania, naszej wiary, naszego piękna, które w nas jest i chcemy ten dar Mu złożyć, bo On chce z nami tutaj być. Dlatego chcemy w takiej wspólnocie i w takiej miłości po prostu z Panem Bogiem działać i trwać. Dzięki budowie świątyni także zaczyna się tutaj dla nas niebo i możemy powiedzieć, że jeżeli powstanie świątynia, jest świątynia, jest Pan Bóg na tej ziemi, to rodzi się właśnie ta łączność między ziemią a niebem, czyli my z Panem Bogiem możemy tutaj być, a niebo to jak sprawujemy liturgię, jesteśmy w świątyni, przeżywamy tą łączność z Panem Bogiem, to On jest Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty, jest Matka Boża, są święci, aniołowie właśnie tutaj, gdzie ta świątynia powstaje, ale też będziemy w tej łączności trwali z naszą patronką, świętą Moniką, bo to dla niej też ją budujemy, a święta Monika to wiemy, że to patronka naszych rodzin, patronka matek, modlących się o nawrócenie swoich dzieci, mężów, wnuków i to pragnienie także chcemy wyrażać, bo w tej świątyni chcemy modlić się właśnie za tych wszystkich, którzy potrzebują najwięcej tej Bożej opieki. A wiemy, że stawiennictwo świętej Moniki jest niezwykle skuteczne i wszyscy, którzy będą modlić się w tym miejscu także, budować tą świątynię, otrzymają niezwykłe łaski. Tutaj na ziemi, ale potem także po swojej śmierci, że w tej wieczności będziemy mogli radować się potem w tej świątyni niebieskiej w niebie. Ale budujemy, żeby mieć tutaj to miejsce, ten moment wzrastania w duchowości, miłości, świętości, ale że tu się dzieje niebo, dlatego chcemy także w tym pięknie uczestniczyć. Moi drodzy, jesteśmy na terenie budowy i jak wiecie, budowa to nie same tylko mury i materiały budowlane, ale przede wszystkim nasza miłość do Pana Boga, którą wyrażamy właśnie poprzez budowę, przez mury, przez powstawanie świątyni, a my jesteśmy na takim etapie, jak tu widzicie, są fundamenty kościoła przygotowane i teraz będziemy budować do góry, aby postawić cały budynek kościoła, świątyni, musimy postawić 14 takich słupów z drewna klejonego, które będą tworzyć całą konstrukcję tej naszej świątyni i zaraz Wam pokażę miejsca, gdzie te słupy będą stały i jak będziemy je budować, no to wtedy powstanie konstrukcja, zamykamy to dachem, powstaną mury świątyni i powstanie cały stan surowy, zamknięty. Dlatego to będzie takie wielkie, wielkie wydarzenie, ale w tym momencie zbieramy, jest maj, Zbieramy ofiary teraz na 6 pierwszych słupów tutaj naszej świątyni, bo w tym miejscu, gdzie stoję, będzie postawiony ołtarz ukierunkowany w tamtą stronę. Tu będzie miejsce, gdzie będzie tabernakulum, krzyż, czyli najświętsze miejsce, gdzie dokonują się najważniejsze obrzędy i najważniejsze miejsce w całej świątyni. Dlatego jest to tak bardzo ważny moment i etap, że właśnie w tym miejscu powstaną to najświętsze miejsce, gdzie będzie sprawowana cała liturgia, gdzie będziemy oddawać cześć Panu Bogu, gdzie właśnie to niebo z ziemią się będą tutaj łączyć i będziemy w taki piękny sposób tutaj mogli to przeżywać. I te 6 słupów, które pierwsze są, one myślę, że w maju możemy je zadedykować po prostu Matce Bożej, bo ona będzie nas otaczała swoją opieką i wypraszała potrzebne dla nas łaski. Dlatego pierwszy słup ofiarujemy Matce Bożej Królowej Polski, której wspomnienie przeżywaliśmy niedawno, właśnie 3 maja, która jest naszą Matką i Królową. Drugi słup ofiarujemy Matce Bożej Różańcowej, która jest tak bardzo z nami połączona właśnie w różańcu, w tej modlitwie, którą codziennie przeżywamy, bo ona wyprasza dla nas potrzebne łaski. Kolejny, trzeci słup ofiarujemy Matce Bożej uzdrowienia chorych, która zatroszczyła się o nas właśnie w czasie epidemii i ochroniła nasze zdrowie i nasze życie, że możemy jej podziękować jej właśnie za tą niezwykłą opiekę, za to, że jest pośród nas. Dziękujemy także za to, że ona nad nami ciągle czuwa, nad naszym zdrowiem i nad tą miłością. Ofiarujemy kolejny słup też Matce Bożej Pocieszenia, którą będziemy łączyć razem właśnie z tymi wszystkimi, którzy odeszli do wieczności, którzy potrzebują naszej modlitwy i wstawiennictwa. Piąty słup ofiarujemy Matce Bożej Królowej Rodzin, dziękując za nasze rodziny, dziękując za to, że ona opiekuje się każdym z nas, że możemy właśnie w tej modlitwie, w tej połączeniu razem z Matką Bożą dbać o nasze rodziny, że w tych rodzinach dzieje się jak najwięcej miłości. I ostatni słup, szósty w tym miesiącu, w maju, ofiarujemy Matce Bożej Nieustającej Pomocy, tej, u której wołamy ciągle, żeby ona nami się opiekowała, że troszczy się, opiekuje, że jest nieustającą dla nas pomocą i wsparciem, że możemy właśnie w taki sposób przeżywać tą jedną wielką miłość do niej. Moi drodzy, że mówimy o konstrukcji, mówimy o słupach, mówimy o tych całych wydarzeniach, no i konstrukcję oczywiście mierzymy w metrach, bo tego się inaczej podzielić trochę nie da, ani połączyć. I każdy ten słup będzie miał wysokość 16 metrów wysokości, 13 metrów będzie rozpiętości, no i te słupy dzielimy na metry. No i moi drodzy, teraz Was zapraszam do tego, żebyśmy mogli wspomóc to dzieło. Zapraszam, żebyśmy wspólnie budowali i jeden metr konstrukcji Kosztuje około 300 zł i zapraszam Was właśnie do takiego daru serca. Szczególnie właśnie ofiarując, tak jak w tych intencjach właśnie dla Matki Bożej, 1 metr konstrukcji na naszą świątynię, na to spotkanie z Matką Bożą i to przeżywanie czegoś bardzo tutaj pięknego. I można przekazać taki dar serca właśnie z taką swoją intencją. Za co? Czy za opiekę nad rodziną, uzdrowienie z choroby, czy opiekę, czy prośba właśnie o takie wstawiennictwo, o jej bycie z nami. Właśnie można to przekazać czy w biurze parafialnym do mnie, można przekazać na konto parafii, która będzie w opisie także tego filmu i wtedy będziemy zbierać te wszystkie ofiary, żebyśmy mogli jak najwcześniej tą świątynię, ten szkielet, całą konstrukcję świątyni tutaj postawić, a każdy dar serca, każda ofiara także będzie hojnie wynagrodzona przez Pana Boga, bo to nie dla siebie budujemy, tylko dla potomnych. Budujemy dla Pana Boga na Jego chwałę, a wszyscy, którzy też podpiszą swój dar, będą wpisani do Księgi Fundatorów. Gdy przyjdzie też czas, powiesimy później tablicę z wszystkimi fundatorami, którzy dołożyli się, włożyli serce, włożyli ofiary, także cierpienie swoje i tą miłość do Pana Boga, do Matki Najświętszej, do naszej świętej Moniki. I to wszystko będzie jakby zapisane dla przyszłych pokoleń, ale przede wszystkim na chwałę Pana Boga. Nie dla siebie, tylko dla tej Bożej miłości i tej niezwykłego wydarzenia, jakim tutaj powstająca świątynia właśnie łączy to niebo z ziemią. Moi drodzy, Pan Bóg będzie nam błogosławił, jeżeli to z wielkiej miłości do Niego uczynimy świątynię. On będzie tutaj razem z nami, na tej ziemi, właśnie tutaj na tej strzeszyńskiej ziemi, będziemy się cieszyć Jego obecnością, ale także obecnością świętej Moniki. I każdy, kto potrzebuje modlitwy za swojego męża, za żonę, o nawrócenie dzieci, za ludzi, którzy się pogubili w tym dzisiejszym świecie, może napisać prośbę. W opisie filmiku będzie taka informacja, żeby przesłać na adres mailowy czy pocztowy właśnie taką intencję. Każdego wtorku o godzinie 18 modlimy się w tych intencjach, składamy je na ołtarzu przez ręce świętej Moniki Panu Bogu, żeby On wypraszał dla nas potrzebne łaski. A każdy, kto buduje w tą świątynię, właśnie w tym dziele uczestniczy, także te łaski na niego Pan Bóg zsyła bardzo obficie, bardzo hojnie. My możemy tylko otwierać serca, dłonie, żeby On w te nasze serca tą łaskę wlał. Moi drodzy, chcę Was pobłogosławić. Mam takie pragnienie, żeby ta łączność z nami była, bo modlimy się za wszystkich ofiarodawców, ludzi, którzy są dobrej woli, którzy są naszymi przyjaciółmi, żeby właśnie ta Boża łaska, Boże błogosławieństwo także dla Was była. Budowanie, to błogosławieństwo zsyła, ale także niech Pan Bóg błogosławi wszystkim, którzy modlą się, którzy budują, którzy ofiarują serce, a wtedy także to dobro będzie niezwykłe. Dlatego przyjmijcie Boże błogosławieństwo, niech Pan Bóg nas wszystkich prowadzi. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Pozdrawiam Was Bardzo serdecznie niech Pan Bóg błogosławi. Pozdrawiam Was ze świętą Moniką, Matką Bożą, ze świętym Józefem, który też nas wspomaga w budowaniu, żeby te łaski Boże na nas wszystkich spływały. A Wam życzę wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.